Cześć, nazywam się Angelika. Jeżeli właśnie zastanawiasz się nad odpowiednim kierunkiem studiów dla siebie bądź rozważasz międzynarodową karierę i studia za granicą, koniecznie obejrzyj ten materiał. Project Manager to dziś osoba potrzebna niemal w każdej dziedzinie biznesu. To bardzo ważne, by mieć w swoich strukturach specjalistę, który potrafi przypilnować dane zlecenie od samego początku do końca. Jeżeli lubisz pracę z ludźmi, jesteś komunikatywny, skrupulatny, terminowy, potrafisz powierzać zlecenia i czuwać nad realizacją danego projektu od samego początku do końca, ta praca będzie idealna dla Ciebie. Project Manager, czyli inaczej kierownik projektu, jest takim dobrym duchem projektu, który odpowiada za jego realizację od samego początku, czyli od pomysłu do końca realizacji, czyli finalizacji. Taka osoba dba o narzędzia, dba o zespół, dba o to, żeby wszystko przebiegało jak najbardziej pozytywnie. Ale jakie jeszcze zadania ma kierownik projektu? Studia Project Manager zapewnią Ci odpowiednie przygotowanie do tego, aby podjąć pracę w zawodzie i oczywiście zagwarantują Ci odpowiednie kwalifikacje. Natomiast jeżeli nie masz możliwości przeprowadzić się do Wielkiej Brytanii i podjąć nauki stacjonarnie, możesz zrobić to online i dzięki temu nie rezygnować z pracy czy codziennych zajęć. Możesz studiować po prostu z domu i zdobywać swoje międzynarodowe wykształcenie. Musisz jednak wiedzieć, że jako absolwent nie przejdziesz od razu do samodzielnego zarządzania projektami. Prawdopodobnie rozpoczniesz swoją karierę jako asystent kierownika projektu i dopiero z czasem w trakcie nabywania zawodowych doświadczeń zostanie Ci przydzielony samodzielny projekt. Tak naprawdę każda branża potrzebuje w swoich strukturach project managera. Jeden projekt się kończy, kolejny zaczyna, a każdy potrzebuje opieki i odpowiedniego monitorowania postępów. Zatem możesz być pewien, że pracy Ci nie zabraknie. Podam Ci kilka przykładów branż, w których project manager jest osobą absolutnie niezbędną.
Stawki roczne początkujących kierowników projektu wahają się od 25 do 35 tysięcy funtów rocznie. Natomiast doświadczeni specjaliści mogą zarobić nawet 40 do 80 tysięcy funtów rocznie. Także pieniążki w tej branży są naprawdę bardzo atrakcyjne. Natomiast jeżeli chodzi o kierowników projektu, którzy prowadzą własną działalność, tutaj podam stawki dzienne, to jest od 300 do 500 funtów. Project Manager to bardzo ciekawy, ale również bardzo wymagający zawód. Oprócz odpowiednich kwalifikacji, kompetencji potrzebujesz również adekwatnych do swojej roli cech charakteru. Musisz czuć się dobrze w roli przywódcy zespołu, kierownika. Natomiast jeżeli czujesz, że potrafisz poprowadzić swój zespół do sukcesu, jeżeli czujesz, że jesteś osobą terminową, że można na Ciebie liczyć i że poradzisz sobie w swojej roli, aplikuj na nasze studia już teraz, ponieważ zaczynamy naukę online w październiku 2021. Do zobaczenia!